Ostatnie epizody Inside Star Citizen, jak i Star Citizen Live skupiły się na nadchodzącym i będącym już w testach Evocati patchu trzy czternaście. Podsumowanie zrobimy sobie więc też zbiorcze. W patchu trzy czternaście pojawi się długo oczekiwany Orison oraz możliwość wlecenia w górne warstwy atmosfery Crusadera. Orison jest w swojej pierwszej iteracji i będzie dalej rozwijane. W przyszłości pojawi się między innymi szpital czy wycieczki z przewodnikiem w stylu tej odbywającej się niedawno w ramach Invictus Week. Samo miasto Orison ma też bardzo rozbudowany system oświetlenia, różniący się w zależności od przeznaczenia danej platformy, jak i pory dnia czy nocy. Crusader to również pierwsza iteracja wolumetrycznych chmur, które są zbudowane na bazie wcześniejszych obłoków gazu w przestrzeni międzyplanetarnej. W tej pierwszej wersji są one statyczne, ale w przyszłości będą się poruszać w taki sposób, że samo Orison czasami będzie widoczne z oddali, a czasami będzie ginąć w gęstych chmurach. Jako że Crusader nie ma powierzchni, to rolą chmur staje się budowanie otoczenia i zbudowano je tak, by tworzyły wyraźne warstwy i gęstniały wraz z głębokością atmosfery, by w końcu tworzyć formy kanionów czy tuneli niczym powierzchnia skalistej planety. W tej pierwszej iteracji wolumetryczne chmury nie trafią też na inne planety. Jednak z czasem ta technologia będzie ulepszana i ujednolicana tak, by była spójna niezależnie od typu planety czy atmosfery. W patchu trzy czternaście zobaczymy też wiele zmian w gameplayu. Pojawi się nowa mechanika zarządzania energią. Power Management dwa zero, obejmująca system kondensatorów. Zniknie stary trójkąt przekazywania nadmiaru energii pomiędzy silnikami, bronią i tarczami, a w jego miejsce zaczną funkcjonować właśnie kondensatory. Jeżeli chłodnice statku mają większą wydajność niż potrzebna do bieżącego chłodzenia systemów statku, ten nadmiar gromadzony jest w kondensatorach i może zostać przypisany do silników, tarcz lub broni, pozwalając na dłuższą pracę danego systemu, zanim się przegrzeje. Efekt zakończy się, gdy wyczerpie się zgromadzony nadmiar energii w kondensatorze. Kolejną zmianą jest dodanie amunicji do broni energetycznych. Gdy cała amunicja zostanie zużyta, będzie trzeba odczekać, aż broń zregeneruje jej zapas. Zmiany dotkną też systemu tarcz. Tarcze o wielkości S jeden i S dwa nie będą już generować niezależnej ochrony na każdy bok statku, lecz jedną sferę. Wszystkie te zmiany spowodują spore zamieszanie w P V P i powstaną z pewnością nowe taktyki i mety. H U D statków zostaje przeniesiony z Flash na Building Blocks, co umożliwi jego dostosowanie i zmiany w statkach różnych producentów. Będzie też opcja zmiany kolorów dla daltonistów, ale przynajmniej na razie nie planuje się umożliwienia graczom dowolnej ingerencji w kolory wyświetlacza. Pojawią się też zmiany w obsłudze rakiet i rola ich operatora, a także zobaczymy zmiany w wyglądzie skanera i wygląda na to, że wreszcie nie będzie zasłaniał prędkościomierza. W patchu trzy czternaście pojawi się też Taurus, ostatni statek z rodziny konstelacji. Jest to wersja transportowa.
Jego wprowadzenie nie oznacza końca prac nad serią, a zanim konstelacje uzyskają złoty status, czeka je jeszcze kilka przeróbek. W trzy czternaście czekają na nas też dwa dynamiczne wydarzenia. Pierwsze to powtórka z Xenothreat z pewnymi zmianami i ulepszeniami, a później nowy event, blokada stacji przez Nine Tails. W tym wydarzeniu będzie można stanąć po stronie prawa lub piratów. Wyboru dokonamy w bardzo prosty sposób, zdobyciem lub zdjęciem CrimeStat. Mając CrimeStat, będziemy otrzymywać misję od Nine Tails, a przy jego braku od Crusader Security. Event będzie powtórzony kilkukrotnie i w wyznaczone dni będzie powtarzany co dwie godziny, tak by każdy miał okazję się w nim pobawić. Na koniec warto wspomnieć o kolejnej nowej mechanice, możliwości poddania się. Gdy zatrzymają nas siły porządkowe, zamiast walczyć, będzie można zatrzymać i wyłączyć statek. W ten sposób trafimy do więzienia z krótszym wyrokiem i bez utraty statku. W tej chwili nie ma to dużego znaczenia, ale w przyszłości, gdy pojawi się docelowa mechanika permadeath, poddanie się będzie z pewnością dużo lepszym wyborem niż walka.